Siemano, z tej strony Quba H D, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj materiał bodajże po tygodniu, przepraszam was, że w poprzednim tygodniu nie było trzech odcinków. Po prostu starałem się i ten materiał, który dzisiaj widzicie, miał już być w piątek w poprzednim tygodniu, ale po prostu no nie dałem rady, ale po prostu y, dzisiaj, czyli kiedy ja to nagrywam, y, to był wtorek, a wy już to pewnie widzicie jakoś rano w środę. Y, po prostu jeszcze y, sobie właśnie tego dnia ogarnąłem resztę grafik, dlatego dopiero dzisiaj ten materiał widzicie. Zachęcam was do subskrybowania mojego kanału i zostawienia kciuka w górę, jeżeli materiał wam się spodoba. A my lecimy z transferami. Jest to pierwszy odcinek z transferów z FIFA dwadzieścia. Pierwszym transferem w naszej serii będzie Kamil Grabara, który zostaje wypożyczony z Liverpoolu do Huddersfield, które spadło z, w poprzednim sezonie w Premier League. Spadł do oczywiście Championship, jako bodajże Beniaminek tej ligi sobie za bardzo dobrze, za dobrze sobie nie poradzili. No i myślę, że Grabara naprawdę wybrał genialny ruch, świetnie się tam ogra i być może zostanie najlepszym golkiperem Championship, tak jak w poprzednim sezonie był to Henderson, który został właśnie wypożyczony tam, nie pamiętam do jakiego zespołu, ale był wypożyczony z Manchesteru United oczywiście. Zaczynamy tutaj, znaczy drugim transferem w tym materiale będzie Cucurella, który wraca do Barcelony po roku przerwy. Był on sprzedany do Eibaru, gdzie spisał się naprawdę fenomenalnie w poprzednim sezonie, a Barcelona sprzedała tego zawodnika, ale z opcją wykupu go za cztery miliony i właśnie to zrobiła. Według mnie świetne, świetny ruch Blaugrany, ponieważ Alba po prostu nie ma zmiennika i taki gość w Pucharze Króla naprawdę według mnie powinien dostać szansę, a może kiedyś będzie gwiazdą. Paul Lopez, kolejny zawodnik w naszym materiale. No i on się przenosi z Realu Betis do Romy za dwadzieścia dwa miliony. Solidny golkiper. Myślę, że naprawdę jak na A S Romę będzie to całkiem dobry bramkarz. Na pewno nie taki jak Alisson dwa sezony temu, ale myślę, że na pewno on będzie lepszy od Olsena, bodajże właśnie ten Szwed tam w tym momencie bronił. Kolejnym transferem będzie Lecomte, nie wiem jak dokładnie Francuza się nazwisko powinno się odmieniać, który w poprzednim sezonie stracił czterdzieści dwie bramki, ale zaliczył natomiast jedenaście czystych kont w trzydziestu siedmiu spotkaniach w Ligue jeden. Myślę, że jest to naprawdę całkiem dobry golkiper i jestem tylko ciekaw, co z Subasiciem, czy on się gdzieś przenosi, bo po prostu ja tam nie słyszałem żadnych plotek z nim, ale na pewno z jakiegoś powodu ten Lecomte tam przechodzi. Także myślę, że na pewno będzie miał Monaco, będzie miało Monaco z niego wiele pożytku. Kolejnym transferem jest Fabian Delph, który przenosi się z Manchesteru City do Evertonu. Był już w poprzednim sezonie, w poprzednim okienku transferowym miał się ponoć już przenieść, a dopiero teraz to nastąpiło. No i za dziewięć i pół miliona wzmacnia on Everton. Jest to uniwersalny zawodnik, może grać na różnej pozycji, między innymi w środku pola, jak i oczywiście na lewej obronie. Myślę, że naprawdę będzie to całkiem dobry zawodnik w Evertonie.
I kolejnym transferem jest El Shaarawy, który przenosi się z A S Romy do y, oczywiście y, Chin. I no, dziwny ruch tego zawodnika, szkoda, że on po prostu taki kierunek swojej kariery obrał, y, ponieważ jest to jeszcze całkiem młody zawodnik. Szkoda, bo miał poprzedni sezon naprawdę genialny y, i myślę, że z A S Romą mógł naprawdę coś w tej lidze jeszcze tam powalczyć. No, szkoda, szesnaście milionów euro to cena tego transferu, bardzo szkoda tego zawodnika. I ostatnim transferem w dzisiejszym materiale będzie Antoine Griezmann, który zamienia oczywiście Atletico Madryt na F C Barcelonę. Jestem z tego transferu naprawdę bardzo, bardzo zadowolony jako kibic Blaugrany. Taki zawodnik naprawdę myślę, że bardzo się przyda. W poprzednim sezonie, jeżeli się nie mylę, strzelił szesnaście bramek w trzydziestu chyba siedmiu spotkaniach i zaliczył bodajże cztery asysty, jeżeli się oczywiście nie mylę. Myślę, że naprawdę Barcelona będzie miała z tego zawodnika bardzo dużo pożytku. Jest to świetny transfer, cena sto dwadzieścia milionów, ale no w dzisiejszych czasach tak to wygląda. Ja wam dziękuję za oglądanie, yy, przepraszam, że ten materiał dopiero teraz widzicie, no ale jakoś to wyszło i w momencie, kiedy ja nagrywam ten materiał, dosłownie przed chwilką został potwierdzony transfer De Ligta do Juventusu, ale to już w kolejnym filmie. Elo!